Serdecznie witam hodowców. Chcieliśmy teraz zaprezentować jednego gołębia na sprzedaż z hodowli od kolegi Krzysztofa Pietrasa z oddziału 066 Nowe. To jest gołąb, jak tu widzimy, niebieski. Iloletni to jest gołąb?
Jest to gołąb roczny.
Roczny. Powie więcej o nim, powie kolega.
Z małym,
On jest na sprzedaż z takich pewnych przyczyn, o których kolega powie właśnie. Proszę bardzo.
tak jak w wcześniejszym filmiku mówiłem, jest to akurat gołąb z mojej najlepszej pary, który niestety z pierwszego lotu nam się zawiesił, wrócił po tygodniu, ale z opuszczonym skrzydłem. I ten gołąb, tak jak widać, jest akurat jeszcze w 50 był wytypowany na niego, najbardziej liczyliśmy na niego.
Pokażmy go jeszcze skrzydełko, jak on wygląda. Tak. O, tak on wygląda.
Gołąb ten w zeszłym roku jako roczniak zrobił 3 konkursy na 5 wkładań. Także był dosyć dobrze zapowiadającym się gołębiem, no a w tym roku niestety pierwszy lot mieliśmy dosyć ciężki. Było zimno, tak jak w wszystkich oddziałach, tylko
Ale w rozpłodzie u kogoś może mieć ktoś z niego duże pociechę.
dokładnie, jest to, muszę powiedzieć, dokładnie, to jest właśnie z mojej najlepszej pary.
Powiedzmy też jeszcze o jego rodzicach, z jakiej gołębi on pochodzi.
Ojciec jest czysty, czysty gołąb od Henryka Arona, który przez 3 lata zrobił 13 konkursów i okazał się również wyśmienitym rozpłodowcem właśnie u pana Arona, który siedział u niego 3 lata bodajże w rozpłodzie.
Rozpłodowcem. Powiedzmy, jaki numer miał ten gołąb?
320, PL 078, 2001 rok, 320.
Tak.
Matka tego gołębia to jest 300 Jeb Cohort, również od pana Henryka Arona. Ona się znajduje akurat na stronie internetowej pana Henryka. Jest ona z 2003 roku, ciemna. Także no jest to można powiedzieć trzon mojej hodowli, tak? Bo w tym roku z tej pary już mam uchowanych 6 młodych. W zeszłym roku mieliśmy 5 młodych uchowanych.
I się sprawdzają.
Dokładnie, dokładnie. Mam 3 dwulatki z tej właśnie pary. Właśnie jego bracia. 2, 3 dwulatki mają po 3 konkursy, jeden ma 2 konkursy i 5 roczniaków łącznie z tym, tak? Tylko że ten niestety uszczerbek ma taki, że on nie może, no taki oblot nawet na oblocie, tak ciężko go oblatać. Także no, z tych przyczyn właśnie tutaj akurat jesteśmy. Także no, ja do rozpłodu na pewno wrzucać nie będę, bo za dużo tego rozpłodu mam, także szkoda, szkoda.
Ale się podzielić można z kimś, także istnieje możliwość nabycia wartościowego gołębia, sprawdzonego, który, jak się nazywa, pochodzi też z dobrej hodowli.
No.
Kolegę Henryka Arona to wszyscy znają, nie trzeba przedstawiać.
Dokładnie.
W maratonie hodowca ten w zeszłym, kilka lat temu bardzo wysoko jest klasyfikowany.
Dokładnie. Brat w zeszłym roku tego gołębia jako roczny na 7 wkładań zrobił 7 konkursów, był pierwszym lotnikiem sekcji. Zrobił również tam kategorię A pierwszą. Także no, ale w oddziale, nie? Nigdzie wyników akurat nie składaliśmy. Także no, więc są to ptaki bardzo dobre.
Gołębia.
I praktycznie mamy po tych dwulatkach roczniaki, które tutaj siedzą. Mogę nawet później, jak w następnym reportażu coś pokazać, jego braci. Także no, w krzyżówkach i w różnych parach, także wszystko.
Także rozumiem. Także dziękujemy bardzo i zachęcamy do odwiedzenia naszej strony www.gieldagolebi.pl. Do zobaczenia.